Rady Miasta. Witam serdecznie przybyłych na sesję Rady Miasta, radnych i zaproszonych gości. Ustawowy skład Rady Miasta wynosi 21 radnych. Na podstawie listy obecności stwierdzam, że w sesji uczestniczy 19 radnych. Dziękuję. Obrady 33. sesji Rady Miasta są więc prawomocne. Witam starostę bolesławieckiego pana Karola Stasika. Witam wicestarostę bolesławieckiego pana Tomasza Gabrysiaka, pozostałych członków zarządu. Witam przewodniczącego Rady Powiatu pana Ryszarda Kawkę, wiceprzewodniczącego Rady Powiatu pana Józefa Króla, przewodniczącego Komisji Ochrony Środowiska pana Władysława Bakalarza i radnych Powiatu Bolesławieckiego. Witam prezydenta miasta Piotra Romana, pierwszego zastępcę prezydenta miasta pana Iwonę Mądrzyk-Dudek, drugiego zastępcę prezydenta miasta pana Kornela Filipowicza, skarbnika miasta panią Mirosławę Mitek, sekretarza miasta pana Jerzego Zielińskiego oraz radcę prawnego panią Krystynę Miadziołko. Witam dyrektorów i prezesów jednostek organizacyjnych Gminy Miejskiej oraz pracowników Urzędu Miasta. Witam komendanta policji pana Dariusza Borskiego. Witam panią komendant Straży Miejskiej Kamilę Halewicz-Pudłowską. Witam przedstawicieli Młodzieżowej Rady Miasta, przedstawicieli Rady Seniorów, media, radio, prasę, telewizję. Witam honorowych obywateli miasta, jeżeli są. Witam pana Zbigniewa Razika, honorowego obywatela miasta Bolesławiec oraz wszystkich zaproszonych i uczestniczących w sesji gości. Bardzo proszę.
Panie Przewodniczący, Wysoka Rado, Szanowni Państwo, proszę Pana Przewodniczącego w imieniu Klubu Radnych Forum o 15 minut przerwy.
Ogłaszam przerwę 15-minutową.